No raczej masz pieniądze na bilety w 10. rzędzie.
Szymon.
Szymon, z kim przyszedłeś?
Z ekipą.
Z ekipą? To pozdrów Friza, kurwa. <laughs> I jak liczna jest ekipa?
9 osób.
9 osób! Kurwa, to kto kupował bilety? Każdy sobie? Szymon, a gdzie jesteś? Weź podnieś rękę, żebym widział. Dobra, tutaj. Dobra, fajnie. Dobra, a z kim, to pytałem. Czym się zajmujesz, co robisz?
Sprzedaję.
Sprzedajesz. <laughs> Ja pierdolę. To może do naczelnika na Makowca. <laughs> Ziomkowie wiedzą o tym, że sprzedajesz? Ekipa twoja? Co sprzedajesz? Co?
Pompy.
Pompy? <laughs> Kurwa, jaka gadka. Sprzedaję. Co? Pompy. Ciepła? Tak? Czyli pompy ciepła sprzedajesz. Co, i dobrze sprzedajesz? Dobrze ci idzie?
Chyba dobrze.
Chyba dobrze, no raczej masz pieniądze na bilety w 10. rzędzie. To ekipa właśnie z pracy, czy skąd?
Z pracy, no.
Z pracy. No, ciężka robota?
Zależy jak leży, no.
Zależy jak leży. To fajnie, brawa dla Szymona.